No, no tutaj João Carlos dostał w tułów i uchronił swoje, ale Raszkowski! To się rozpoczęło jeden do zera. Chciałem powiedzieć przed tym zagraniem, że Pedrinho z Raszkowskim rozumieją się no bez słów. Zabójcze kontry, z których jest znany, ależ teraz Mrowiec, Mrowiec Mianowicz, ależ interwencja. Wielgat, Wielgat, ależ niedokładne podanie, Adriano Mianowicz. Muszą szybciej rozrzucać piłkę, żeby zaskoczyć w ataku pozycyjnym akademików. Lifanow, Diakite, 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 Diakite! Ależ on jest niesamowity! FOGO Futsal Ekstraklasie ma już siedemnaście goli Lifanow! Lifanow, Kriezel, Claudinho, naprawdę tam nie ma miejsca, gdzie tej piłki ulokować pod polem kara, ale Pedrinho, Pedrinho Mianowicz! Żadnych problemów nie ma z tym, żeby przedryblować jakiegokolwiek zawodnika. Pedrinho. Piłka wycofana, ależ uderzenie Raszkowskiego! Kapitalny gol Jakuba Raszkowskiego. No, mistrz, mistrz Polski momentami walił głową w mur, ale mają duet Pedrinho-Raszkowski, gdzie dwie asysty najpierw i ależ rozpoczęcie to jest nieprawdopodobne. trzy do zera, nie kto inny jak Kuba Raszkowski. Też chyba warszawiacy muszą gdzieś wycofywać i próbować uderzać tak jak Kuba Raszkowski w dwudziestej minucie. Otóż to wywołałem tą bramkę. Taki stały fragment gry, że muszą zagrać. Fajne przekazanie teraz tutaj Wielgata z Lifanowem. Pedrinho zaczyna ten swój taniec, ależ on ma odejście, Pedrinho! Jakiż on jest nieobliczalny! To, co mówiłem przed sekundą, on może iść w lewo, w prawo, może zagrać dokładnie do kolegi. Naprowadził, ale to jest taki zalążek, że, że coś się jeszcze może wydarzyć. Claudinho Mianowicz! Adriano, Dosa, Claudinho, teraz po drugiej stronie Grubalski!
pięć do dwóch, ależ teraz właśnie przyspieszyli, rozrzucili tą grę. Nie, nie, nie próbuje pozorować, tylko od razu idzie do tej linii piłki. I Adriano! Tak uspali, uspali i stworzyli kolejną sytuację. No, ten walec lubawski się nie zatrzymuje w drugiej połowie. Są na, na miarę własne, własnych ich możliwości, ale tu kolejny Adriano, Claudinho, no i to, to gdzieś w pierwszej połowie mówiłem o tych stratach na szóstym, ósmym metrze, no Lubawianie wykorzystują każdy błąd w rozgrywkach ligowych, grać co tydzień mecz. To jest wielki plus dla polskiego futsalu. Pedrinho. I właśnie jeszcze Pedrinho, Claudinho! No to chyba czwarta asysta. Pedrinho, osiem do dwóch, Claudinho strzela swoją bramkę w tym meczu. Dynamicznie, ale widać, że gdzieś w drugiej połowie Lubawa przyspieszyła, akademicy już też mniej sił, ale tu już znowu Pedrinho, Pedrinho Dosaj, nie ma bramki. Sędzia przerwał gdzieś. Nie było gwizdka chyba, ale Pedrinho znowu jeden na jeden, Żmijewski po raz kolejny ograny, ale i chyba już koniec meczu. osiem do dwóch pokonuje mistrz Polski A Z S U W Darkomp Wilanów. Bardzo dobry mecz, bardzo dobra pierwsza połowa w wykonaniu akademików, zakończona dwa jeden.